Niemal w idealnych dla tej książki warunkach i klimacie, bo nad morzem, choć nie nad Bałtykiem, opowiem Wam o najnowszej książce Marty Bijan, czyli Wakacje pod morzem. Tym razem nie thriller Y A, a coś bliższego jednak horrorowi. Ale co to znaczy bliższego horrorowi i dlaczego nie jest to całkowicie horror? No i przede wszystkim, czy Marta dała radę tym razem napisać takie zakończenie, które jednak w większej mierze satysfakcjonuje niż rozczarowuje, co miało jednak miejsce w, w przypadku jej ostatnich książek. Szesnastoletnia Leo mieszka razem z bratem, odkąd ich matka zapadła w śpiączkę. No nie jest to oczywiście wymarzony scenariusz dla ich życia, zwłaszcza że rodzeństwo bardzo mocno różni się temperamentami. Robert to jest z jednej strony taki człowiek z duszą na ramieniu, mający swoje marzenia, marzący o pracy w hotelarstwie. Z drugiej strony Leo to jest taka dziewczyna, która jeszcze chyba nie do końca wie, co chciałaby w życiu robić, natomiast wiemy, jaka jest. Bywa cyniczna, bywa okrutna, daleko jej do osoby, która pomagałaby innym i też często okazuje, powiedzmy to, tę część swojego charakteru, która bardzo, bardzo nie lubi ludzi. Jest też dziewczyną bardzo mocno zamkniętą w sobie. Ani ona nie płacze, ani ona no, za dużo i za dobrze nie śpi. Jest przede wszystkim taką osobą, o której tak naprawdę nie wiemy nic, poza tymi cechami, które nie stawiają jej w zbyt dobrym świetle, jeżeli chodzi o takie, no powiedzmy to, społeczne zrozumienie jej postaci. Na domiar złego, a może i dobrego, przychodzi naszym bohaterom zmierzyć się z przeszłością, a właściwie wrócić do czegoś, co zostawili, jak do tej pory sami sądzili, w odległej przeszłości. Oto bowiem na zaproszenie Filipa Robert będzie mógł rozpocząć praktykę w hotelu Bursztyn. W hotelu, o którym już dawno nie myśleli i myśleli przede wszystkim, że już nigdy do niego nie wrócą. W hotelu, który wiąże się z wieloma rodzinnymi wspomnieniami. No i mamy tutaj oczywiście w centrum Leo. Kiedy jej brat pracuje, ona nie za bardzo wie, co ma ze sobą zrobić. Za to odkrywa pewne tajemnice, pewne sekrety, które hmm, być może nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Co to jest za książka? Przede wszystkim to jest książka bardzo charakterystyczna, jeżeli chodzi o styl Marty Bijan. Czyli tak, to jest bardzo dobrze napisana powieść, w poetyckim niemalże stylu miejscami. Powieść wypełniona easter eggami, bo przecież wiemy, że Marta Bijan uwielbia horrory i widać to tutaj na każdym kroku, zwłaszcza takie oczywiste nawiązania do Lśnienia Kinga. Ale też jest to powieść, którą cechuje sroga sielanka. Sroga sielanka, czyli taka sielanka, która mogłaby być sielanką, gdybyśmy nie wiedzieli, że pod dnem tej sielanki kryje się coś mrocznego, coś złowieszczego, coś więcej. Słowem, można byłoby powiedzieć, że jest to właśnie to, do czego przygotowała nas Marta w swoich poprzednich powieściach, czyli w Muchomorach w cukrze i Nocnych godzinach. To jest obyczajówka, która Z czasem przechodzi w taki mrok. My wiemy, że ten mrok gdzieś się tutaj kryje, ale nie od początku potrafimy sami odkryć, o co tutaj chodzi. Czym się ta powieść różni od poprzednich? Przede wszystkim to już nie jest thriller Y A, a coś, co moglibyśmy nazwać horrorem. Dlaczego moglibyśmy nazwać, a nie nazywamy? Dlatego, że ten horror nie jest tu jakoś nazbyt okazały. To jest wątek, który mógłbym przyrównać do pewnej książki, ale jeżeli wam powiem, jaki tytuł jest tej książki, to zdradzę wam za dużo. Natomiast powiem wam tyle, że Marta przechodzi tutaj samą siebie, jeżeli chodzi o kreację tej grozy, jeżeli chodzi o kreację właśnie takiego napięcia podskórnego. Ale co się tyczy zakończenia, czyli powiedzmy to pięta achillesowej Marty, znowu daje tutaj o sobie znać. Jest to zakończenie zbyt proste dla mnie, jeżeli chodzi o tego typu powieść. Zbyt szybkie, zbyt, można to powiedzieć, płytkie i jednowątkowe. Bo jeżeli chodzi o tego typu historię, można byłoby się spodziewać, że to zakończenie będzie miało drugie dno. Do drugiego dna już wszyscy przywykliśmy. Moglibyśmy nawet pokusić się o stwierdzenie, że przydałoby się tutaj trzecie dno. A tutaj jest tylko jedno, powierzchniowe zakończenie. Więc to, co mógłbym radzić Marcie na przyszłość, to skupić się na zakończeniu, dopracować to zakończenie. Ono nie może być takie na chybcika. Na chybcika zakończenie sprawdziło się w Muchomorach w cukrze, moim zdaniem, ale już zupełnie zostało przestrzelone w nocnych godzinach. No i Wakacje pod morzem to jest coś pomiędzy. Nie jest to zakończenie aż takie jak w nocnych godzinach, czyli nie miałem takiego poczucia, że mech, jak ta książka źle się kończy. Natomiast jeszcze troszkę tutaj brakuje. No chyba że jest to taki u Marty syndrom Stephena Kinga. Dobre opowieści, kiepskie zakończenia. Mam nadzieję, że jednak nie, bo nadal będę sięgał po twórczość Marty. Nie dla samych zakończeń, ale dlatego, jakie emocje wzbudza we mnie ta lektura. Podsumowując, czekałem na Martę Bijan w nieco innym wydaniu, bo nie miał to być thriller Y A, a horror. Tymczasem to, co znajduję w Wakacjach pod morzem, to nic innego jak ta stara, że się tak wyrażę, Marta znana z Muchomorów w cukrze, z nocnych godzin. Tyle, że tutaj no po prostu wyjaśnienie zagadki nie jest racjonalne. I ot cała różnica. Wydaje mi się nadal, że mroczniejsze były nocne godziny, ale to już pomińmy. Ogólnie w takiej mojej klasyfikacji na pewno Wakacje pod morzem są od nocnych godzin dużo, dużo lepsze, ale już od Muchomorów w cukrze troszeczkę słabsze. A zdecydowanie prym w moim rankingu, jeżeli chodzi o twórczość Marty, wiedzie horrorowy zbiorek opowiadań, czyli Domy i inne duchy, które bardzo, bardzo lubię. I to jest prawdziwy horror, to jest prawdziwy klimat. Ale Wakacje pod morzem bardzo dobrze mi się czytało. To była naprawdę świetna lektura, choć miała swoje mankamenty. No główna bohaterka, choć bardzo wyraziście skonstruowana, to jednak aż nazbyt uwypuklona pod pewnymi kątami, co miało swój cel, jeżeli chodzi o fabułę, ale wydaje mi się, że można było to zrobić mniej, że się tak wyrażę, oczobit-, oczojebitnie, Chyba tak. Można było troszeczkę to złagodzić. Natomiast ja uwielbiam u Marty to, jak ona opisuje swoich bohaterów, jak ona wchodzi w ich emocje. I to sprawia, że żadne zakończenie, czy lepsze, czy gorsze, nie sprawia, że ja żałuję lektury. I nie jest inaczej w przypadku Wakacji pod morzem, ale jak to zwykle bywa, jeżeli chodzi o ulubionych moich autorów, to wymagam więcej. A Marta w tym przypadku, jeżeli chodzi o młodzieżówkę, jest jednak już w czołówce moich ulubionych autorek książek Y A, o ile tę książkę można tak nazwać.